Witam wszystkich bardzo serdecznie 13 grudnia, czyli w 13 odcinku Pokemonowego kalendarza adwentowego. Oczywiście jeśli seria wam się podoba, miło by mi było, gdybyście zostawili łapkę w górę i subskrypcję, a na razie bez zbędnego przedłużania, zaczynajmy! A dzisiejszym Pokemonem jest CLOYSTER. CLOYSTER został dodany w generacji pierwszej i posiada typ wodny i lodowy. Jego oryginalna japońska nazwa to Parashen, jeśli dobrze wymawiam oczywiście. Oznacza to perłę oraz muszlę. Ma 1,5 metra wzrostu i waży 132,5 kg. Posiada abilitki takie jak Shell Armor, dzięki której nie może otrzymać obrażeń krytycznych, Skill Link, dzięki której ruchy, które zazwyczaj atakują od 2 do 5 razy, atakują 5 razy, oraz Overcoat, dzięki której nie otrzymuje obrażeń od gradu i burzy piaskowej. CLOYSTER przypomina wielką małżę. Posiada dwie warstwy muszli, które są nie do przebicia. Zewnętrzna warstwa posiada ostre kolce, którymi ten Pokemon atakuje. CLOYSTER posiada szczerzący się uśmiech i wielkie drwiące oczy. Często drwi z przeciwników, świadom swojej wytrzymałej kryjówki. CLOYSTER remisuje z Mega Slowbro o miano Pokemona z najwyżej ocenioną statystyką obrony z wszystkich wodnych Pokemonów. Jak już mówiliśmy o Slowbro, to można wspomnieć o tym, że do jego ogona jest przyczepiona jego poprzednia ewolucja, czyli Shellder. Jak wspominałem, CLOYSTER posiada preewolucję, czyli Shelldera. Shellder ewoluuje w Cloystera przy pomocy Waterstone'a. Zadebiutował w 99 odcinku anime, a tak wygląda jego shiny. No i to by było na tyle z tego odcinka. Oczywiście jeśli ci się spodobał, miło by mi było, gdybyś zostawił łapkę w górę i subskrypcję, a na razie dziękuję za oglądanie. Mówił Xayan, siema.